Siup. Cześć. Spójrz na te światło latarki tutaj. Widzisz? Jak miga? Nie miga, świeci. Dobrze. To teraz weź sobie, podążaj za nim, dobra? Tak. Z jednej strony na drugą. Oczami, dobra? Podążaj oczami sobie. Świetnie. Teraz do góry i na dół. I do góry i na dół. I siup, i siup, i siup. I na drugą stronę. I teraz góra, dół, góra, dół. Świetnie. I podążaj za światłem latarki. I jeszcze raz. Super. Świetnie. To teraz zobacz. Dwa palce i patrz na mój nos. Widzisz mój nos? Świetnie. To teraz zobacz. Twoim zadaniem będzie patrzeć na mój nos i po prostu ja będę kierował palce. Jeden palec w jedną stronę, drugi w drugą. Twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, kiedy przestaną być w twoim zasięgu wzroku, ok? Kiedy przestaniesz je widzieć. Czaisz? Czaisz. Dobra, świetnie. Oczywiście, że czaisz. Przecież widać, że tutaj jest inteligentny człowiek. No to super. To teraz tak. <laughs> Spoko. To teraz tak, patrz na moje palce. I siup. Świetnie. Jeszcze raz. Siup. Ok, dobrze. Świetnie, tak, ok, w porządku. Jeszcze raz. Dobrze. Świetnie. Super. To teraz zobacz. Te same palce. Magia. Zobacz, co się stanie. Zginają się, nie? To teraz twoim zadaniem będzie mi powiedzieć, który, jak najszybciej oczywiście, który palec się zgina. Czy ten, czy ten. Ok? Dobra. <laughs> Gotowy? Tak? Mogę zaczynać? Świetnie. Dobra. To czaj to. Obczaj to. Patrz. Spróbuj nadążyć. Ok. Ok. Świetnie. No bardzo dobrze. Przecież wszystko jest ok. Uwaga. Aha. Ok. Ok. Ok.
Świetnie. Okej. Teraz tak. Zamknij oczy. No, zamknij oczy. Twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, przy którym uchu usłyszysz taki dźwięk. Ale jeszcze mi nie mów, ok? Dopiero jak ci powiem, że zaczynamy. Dobra? Także trzymaj oczy zamknięte. Świetnie. Dobra. No spokojnie, bez stresu. Tu wszystko będzie w porządku, mi się wydaje, także bez problemu. Ś, nie stresuj się. Oddychaj, posłuchaj. Oddychaj, tak jak ja, tak? Ok? To w nagrodę, jak ci się uda, jak przejdziemy przez te wszystkie próby, znaczy jak ty przejdziesz przez te wszystkie próby, no to wtedy może podrapię ci po głowie, wymasuję ci głowę, to taki fajny jest, fajne uczucie i takie przyjemny dźwięk i przyjemne uczucie. Co ty na to? Okej, super. No to zamknij oczy. Co ja to miałem? A, okej. Dźwięk przy uchu. Dobra. Masz zamknięte? Nie oszukuj. Dobra, okej. Uwaga. Zaczynamy. Okej. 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 Świetnie. Super. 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 Dobrze. Dobrze. Te możesz otworzyć oczy. Te dwa były takie podchwytliwe. No, ale nieźle, nieźle sobie poradziłeś. Wszystko w porządku. Jesteś coraz bliżej drapania i masażu głowy. Dobra. Ś. Ś. Teraz cichutko. Gdzie ja tutaj miałem moje przyrządy? Daj mi chwilkę. Okej, dobra. Teraz tak. Popatrzysz mi na rękę, ja wskażę ileś palców. Twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, ile ich widzisz, ok? Bez żadnych sztuczek, także jak zrobię tak, to to nie znaczy, że widzisz 5, tylko widzisz 2. Dobra? Bo takie gagatki tutaj to już to ja wiem, o co chodzi. Tak, tak. O, pokazałeś 5, bo te też się liczą. Nie. Liczą się tylko te, które wystają do góry. Jasna sprawa. Świetnie. Cisza. Zaczynam, ja się muszę też skupić.
Dobrze, bardzo dobrze, zaczynamy. Mhm. Mhm. Dobrze, nieźle. Uwaga. Mhm. Mhm. Tak. Świetnie. I uwaga, jeszcze raz. Tak. <laughs> Dobrze. Okej. I jeszcze raz. A nieprawda, bo 5, bo tutaj też żartowałem. Spoko, dobrze. No przecież radzisz sobie. Nie wiem, czemu mnie poprosiłeś o to badanko, które widziałeś w internecie, ale spoko. Ja nie jestem profesjonalistą, ale postaram się zrobić to tak, wiesz, każde tam badanie, które oni tam niby mają. Ok? Dobra, i teraz tak. Klik. Patrz na mój nos, dobra? Ok, uwaga. Ok. Ok. Teraz patrz tutaj. Mhm. Dobrze, dobrze, dobrze. Świetnie. I patrz tutaj. To, okej, dobra. To jest okej, dobra. I teraz tak. Patrz na mój palec i podążaj za nim wzrokiem, tylko wzrokiem, nie głową, dobra? Okej. Okej. Jeszcze raz. Okej, dobra. Jest okej. Teraz tak, twoim zadaniem będzie zamknąć oczy. Zamknij oczy. Dobra, zamknąłeś oczy. Okej. Okej. Ja wyszeptam ci do ucha jakieś słowo bądź numer. A twoim zadaniem będzie je powtórzyć. Dobrze? Okej. Możemy zaczynać? Tak. Dobra, świetnie. Telefon. Mhm. Lodówka. Mhm. 27. Mhm. 39.
Mhm. 4. 4. Mhm. 19. Mhm. 19. Mhm. Bardzo dobrze. Dobrze, jeszcze troszeczkę. Czekolada. Zjadłbym. Masz jakąś? No dobra, trudno. Chipsy. Też bym zjadł. Masz coś? Szkoda. Co ty? Co ty masz na przegryzki? Suszone jabłka? Gruszka. Pietruszka. Piersiówka. Co się śmiejesz? Powtarzaj. Dobrze. Lampa. Lampeczka. 1931. 1672. Dobrze, okej. Świetnie. Możesz już otworzyć oczy. Tak, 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 tak. Bardzo dobrze. No to teraz w nagrodę, jak obiecałem, zamknij oczy. Zrobimy ci, znaczy ja zrobię masaż głowy z drapaniem. To naprawdę cię zrelaksuje. Dobra? Okej. Świetnie. Dobra. Cii. Teraz po prostu się zrelaksuj. Zrelaksuj. Dobrze? Fajne uczucie, nie?
Cichutko. Cichutko, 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 cichutko. Cichutko, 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 cichutko. Cichutko, cichutko, cichutko. Dobrze. Fajnie, co? Może teraz troszeczkę drapania. Dobrze. Cichutko. Cichutko, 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 cichutko. Cichutko, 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 cichutko. Cichutko, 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 cichutko. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Intensywne drapanie, intensywny masaż głowy to jest to, co? Okej. Starczy tego dobrego. Mam nadzieję, że pomogłem ci z tymi ćwiczeniami. Nie wiem, po co ci to było, ale mam nadzieję, że się przydałem. Muszę już uciekać. Cześć, do następnego.